W tym roku szkolnym dwutygodniowa przerwa od nauki dla uczniów z województwa podkarpackiego rozpocznie się od dwudziestego dziewiątego stycznia i potrwa do jedenastego lutego. Na ten czas Miejsko-Gminny Ośrodek Kultury w Sędziszowie Małopolskim przygotował dla dzieci ciekawą ofertę zajęć. Warsztaty organizowane przez Dom Kultury na feriach to doskonała okazja do rozwijania swoich pasji, talentów i kreatywności.
Jak co roku Miejsko-Gminny Ośrodek Kultury w Sędziszowie Małopolskim wychodzi naprzeciw potrzebom i oczekiwaniom najmłodszych mieszkańców gminy. Przygotowaliśmy na ferie zimowe ofertę pełną ciekawych zajęć, tak aby każde dziecko mogło w niej znaleźć coś dla siebie, mówi pracownik Sędziszowskiego Domu Kultury, instruktor Wioletta Czapka.
Akcja Ferie. Mamy moc y, ogromnych y, y, atrakcji dla dzieciaków. Y, dowodem tego jest, że już zapisy na jedne zajęcia się zakończyły, a plakat wszedł wczoraj. Więc, więc pokazujemy to, że zainteresowanie jest ogromne. A zajęcia będą między innymi warsztaty z robienia lalek teatralnych. Na warsztat idzie kukła. Będą zajęcia z malowania porcelany. Będą, będzie również mobilne planetarium, gdzie dzieciaki w specjalnym namiocie będą mogły oglądać kosmos. Jest to bardzo ciekawa atrakcja. Będą również zajęcia plastyczne, będą zajęcia krawieckie, taneczne, będą mogły dzieciaki nauczyć się w takim telegraficznym tempie tańca, jakim jest zumba. Będą również ferie, zajęcia feryjne na, w bibliotece, ale to informacje będą na, umieszczone na plakatach. Tak jak mówię, moc atrakcji, szczegóły na plakacie, zapisy w formie online, w formularze Google. Zachęcamy do wejścia na naszą stronę internetową i do zapoznania się z całym programem. Jedna tylko taka malutka uwaga wzorem lat ubiegłych. Prosimy o przemyślany wybór zajęć, bowiem y, mieliśmy w tamtym roku taki mały kłopot, że masę dzieciaków zapisywało się na zajęcia, a frekwencja potem była różna. To taka mała prośba, aby, aby zapisywać się po prostu z, z, z rozmysłem, z uwagą.
Warsztaty, które znalazły się w ofercie, pozytywnie wpłyną na różnorodne zainteresowania i umiejętności dzieci.
Zajęcia manualne, malowanie porcelany, czyli, czyli troszeczkę mamy i, i, i plastyki, i malarstwa, ruchowe zajęcia właśnie tańca z zumby, kreatywne, bo będą również robione kule kąpielowe, będą odlewy gipsowe, będzie również makrama. Będzie, będą robione motywy roślinne techniką makramy. Jest to bardzo ciekawa rzecz. Również w formie robienia makramy, jak wiadomo, sama nazwa mówi, to jest technika Robienia ze sznurków pięknych rzeczy, więc to też jest wszystko w formie ręcznej.
Tego typu zajęcia to doskonała alternatywa dla biernego siedzenia w domu przed ekranem telefonu czy telewizora. Chodzi również o to, aby dzieci, które nie mają w planach żadnych wyjazdów, mogły spędzić ten czas radośnie i twórczo w gronie rówieśników.
Chcemy ten czas wolny od zajęć lekcyjnych wypełnić naszymi zajęciami, zachęcić dzieciaki do przyjścia do Domu Kultury, że warto przyjść, zobaczyć coś innego, zainteresować ich oczywiście naszymi zajęciami stałymi, to też jest forma promocji, I a przede wszystkim zająć ich wolny czas, bo na feriach, jak to na feriach, poza zajęciami na, na, na podwórzu również zachęcamy do zajęć takich kreatywnych w Domu Kultury.
Szczegóły zajęć dostępne są na plakatach. Plakat umieszczony jest między innymi na stronie internetowej Sędziszowskiego Domu Kultury pod adresem w w w kropka m g o k s kropka p l.